Dzień dobry. Cześć kochani. Mamy dzisiaj poniedziałek, 23 grudnia. Musiałam zerknąć na datę. Mimo że byłam dzisiaj, zobaczcie znowu, mimo że dzisiaj byłam w pracy, to jednak nie wiem, który dzisiaj jest. Znaczy wypadło mi z głowy, tak? Wiecie co? Poszłam dzisiaj do pracy i było strasznie, strasznie nudno. Zdawałam sobie z tego sprawę, że Mimi, leżysz mi na kablu. Zdawałam sobie z tego sprawę, że może być nudno, może się mniej dziać. Było tak naprawdę połowa mniej ludzi niż powinna być. Więc naprawdę czas się dłużył. Bardzo, ale to bardzo. Dobrze, że koło mnie taka koleżanka siedzi, która akurat była, bo po mojej prawej stronie też koleżanka siedzi, ale jej nie było. Więc po mojej lewej przy biurku siedziała taka koleżanka, z którą mogłam sobie coś tam pogadać. Więc no naprawdę, no widzicie sami, co tu się dzieje. Więc naprawdę jestem bardziej tym zmęczona, że tym nic nie robieniem, niż jakbym coś naprawdę, jakbym coś robiła i była zmęczona tym, co robiłam, to czułabym się, że aha, no faktycznie pracowałam, robiłam i w ogóle. A tak to przesiedzieć przy tym biurku tyle godzin, masakra. Myślałam, że chociaż trochę nas wcześniej puszczą, nie wiem, gdzieś koło 15, bo my pracujemy do 16. To gdzie tam? Za 5 czwarta mogliśmy wcześniej <laughs> wyjść. Także no ja z koleżanką na dole byłyśmy we dwie tylko. Także no nie mogłyśmy też ewentualnie wyjść. Oj, poczekajcie, bo mi ugniata. Więc nie mogłyśmy tak naprawdę opuścić, tak, z tego stanowiska ze względu na to, że nikogo innego nie było. No i ona siedziała, ja siedziałam, a to gadałyśmy, a to coś tam, a to ona poszła zjeść, a to ja jadłam przy biurku, bo generalnie nie chodzę na górę do kuchni, tylko sobie jem przy biurku, a przeważnie jem takie suchy jakby prowiant, w sensie nie noszę sobie żadnych kanapek, nie noszę sobie obiadów ani nic, tylko <clears throat> jem na przykład wafle ryżowe albo wafle kukurydziane, albo jakieś takie w Biedronce sobie kupuję takie pałki, takie dobre, takie nie wiem, z oliwą z oliwek czy coś tam, no, z rozmarynem. O matko, znowu mam te włosy takie po kąpieli. Więc naprawdę dzisiaj dzień się bardzo, ale to bardzo dłużył. I przyszłam do domu, przyjechałam rowerem, bo byłam rowerem dzisiaj w pracy w końcu, bo moja Zuśka wczoraj zatarła sobie, jak byliśmy u mojej teściowej na Wigilii. Czekajcie, bo ta się chce ułożyć.
To sobie zatarła oko prawe, które jej no bardzo spuchło, Zuzi, nie teściowej. Spuchło jej oczko i miała całe czerwone, trochę jej na wieczór ropiało i w ogóle, więc od razu zaczęłyśmy robić okłady z soli fizjologicznej, że sobie kładzie cały wacik taki no, mocno nasączony tą solą fizjologiczną, całą ampułką wręcz. I leży sobie tak przez kilka chwil, ale w nocy jak zasypiał, znaczy w nocy, zasnęła chyba gdzieś przed 20, więc ja jeszcze oglądałam sobie coś w telewizji i jak na nią spojrzałam, to jak miała zamknięte oczka, to widać było tutaj w kąciku taką łezkę, czy nie wiem, ropkę. No nie chciałam jej ruszać ani nic, no ale wiedziałam, że rano może mieć sklejone to oczko. Tym bardziej, że jeszcze jak byliśmy u teściowej, to Zuzia się przyznała, że ją troszkę gardło boli. Więc mówię, no tak, święta idą, tu zaraz wyjazd i w ogóle, a i u nas zawsze tak jest, że zawsze się coś musi dziać przed wyjazdem, przed świętami, przed, nie wiem, jakimiś ważnymi właśnie takimi, jakby, nie wiem, wyjściami, uroczystościami czy czymkolwiek podobnym. Zawsze coś się musi dziać i przede wszystkim to dzieje się z Zuzią. No niestety. Więc no wczoraj mówię, to oczko sobie zatarła. Wczoraj jeszcze gardło bolało, no to na wieczór dałam jej pastylkę. Więc dzisiaj miały iść z Dominiką na świetlicę, tak jak Wam mówiłam. Ale ze względu na to, że nie chciałam Zuzi puszczać w te zarazki i w ogóle, tym bardziej, że najprawdopodobniej zatarła sobie oko właśnie brudną ręką, bo siedziała u babci na dywanie, a to coś tam dotykały, a to coś i tak no dotknęła tego oka, no i efekt był widoczny od razu, że coś się dzieje z tym oczkiem, więc nie chciałam jej puszczać tam właśnie do tych zarazków i w ogóle, tym bardziej no, że no nie latałaby non stop umyć rąk albo coś tam, a nie daj Boże, by ją zaswędziało to oko, znowu by dotknęła, więc nie, mówię, dobra, to zostaje w domu. Więc miał być plan taki, że ja wstaję rano cichaczem. Miałam budzik nastawiony na 6 tradycyjnie, ale wstałam sobie chyba 20 po 6, bo mówię, no co się będę zrywać. Nie ma sensu, skoro Zuzi nie zawożę ani nic. Jadę sobie rowerem, więc bezpośrednio do pracy, gdzie mam no 10 minut jadę rowerem. No to mówię, to ja się obudzę, ogarnę się, cichaczem sobie wyjdę, a Zuzia z Dominiką i moim mężem jeszcze sobie będą spać. I tam obudziłam się, wstałam, wstawiłam sobie wodę na kawę, poszłam do łazienki z ubraniami, żeby się już tam no, powoli przebierać.
A tu słyszę tup, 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 tup do łazienki. Mama, siusiu. Zuśka przyszła. No i oczywiście już nie spała, więc już się rozbudziła, już wiedziałam, że nie zaśnie i w ogóle, bo ona też przeżywała tą świetlicę, ale no dzisiaj właśnie rano jej powiedziałam, że nigdzie nie idzie, że ze względu na to oczko zostanie sobie w domu z Dominiką i w ogóle mój mąż pojedzie na rehabilitację, szybko obróci, bo ma na 9:00, ale czasami udaje się, że wejdzie wcześniej, więc szybko obróci, wróci do domu i będą sobie siedzieć i będzie tak bezpieczniej. Tym bardziej mówię, że święta za chwilkę i w ogóle wyjazd to mają być zdrowe, obydwie. No, wszyscy mamy być zdrowi, no ale wiadomo, jak to jest, tak? My się trzymamy. Słucham, Zuziu.
Fajnie, że powiedziałeś, że nie idziemy na świetlicę.
Tak, nie idziecie na świetlicę. Więc co? A, więc się ucieszyłam właśnie, że Zuzia zostaje w domu, że nie będę musiała jej odwozić, że pojadę sobie w końcu rowerem do pracy. No tak, no Mimi, na kablu mi leżysz. No, próbuję się ułożyć jakoś. Więc tak, pojechałam sobie, wyjechałam z domu, gdzieś, nie wiem, 7:10 była. No i 7:20 już byłam pod pracą, a tu jeszcze nikogo nie ma. Firma zamknięta. Tym bardziej, że mówię, okrojony był skład wśród ludzi, że no, nie było tej osoby, która otwiera, no bo miała urlop. Więc czekałam chyba do za 25 ósma, dopiero ktoś przyjechał, żeby otworzyć. Także no, powiem Wam, że się wymarzłam. Jak jechałam sobie rowerkiem, to mi się tak fajnie jechało, w ogóle zero wiatru, jakoś tak było ciepławo. Ciepławo. No, ciepławo. 4 stopnie na plusie. No, troszkę pochmurno było, ale nie padało. Naprawdę super mi się jechało. Więc no, jak tylko weszłam do domu, no, do pracy, no to od razu sobie klimatyzację załączyłam i zaczęłam się grzać, bo naprawdę zmarzłam. Także naprawdę okrojony skład był bardzo w pracy. Ale jak wracałam z pracy z kolei rowerem, no to powiem Wam, że już takie było chłodne to powietrze, wręcz zimne, lodowate takie, przeszywające. Naprawdę rano tak nie było. Po południu było gorzej niż rano. Także, no mówię, wymęczyłam się w pracy strasznie. Zrobiłam, co miałam zrobić i generalnie o 12 to ja już byłam obrobiona i mogłabym iść spokojnie do domu. No ale wiadomo, no, że zdecydowałam się iść do pracy, no to wiedziałam, z czym to się może wiązać, tak, że no, nie będzie co robić, a urlop, mówię, bez sensu, żeby urlop, żeby bez sensu tracić. Więc Tak naprawdę, no tak mi minął dzień. Wróciłam do domu, byłam o godzinie 16 w domu. No i co? I miałam się dopakowywać, tak, że no bo jutro wyjeżdżamy gdzieś, nie wiem, ruszymy sobie może koło 10 na spokojnie.
O 7.
Nie, Zuziu, nie o 7. Jutro nie musimy się zrywać, możemy się wyspać, więc taki mamy plan, no ale wiadomo, jak to wyjdzie. Jak idą do szkoły, to spałyby, o matko, jak zabite, a jak można pospać, to wiadomo, dzieci się budzą o 6. Także masakra. No, ale jutro mam nadzieję, że uda nam się pospać i skoro jutro się nie zrywamy tak właśnie wcześnie, żeby wyjechać, no to jutro się <laughs> dopakuję, bo dzisiaj naprawdę mam lenia. Mam typowego lenia, nie chce mi się nic. Zrobiłam, co miałam zrobić, poprasowałam, co miałam spakować, to spakowałam. Natomiast została mi jeszcze no, tam apteczka, żeby spakować, no bo tam Zuźce zawsze biorę jakieś tam no i witaminy i zawsze muszę mieć coś pod ręką, bo mówię, u nas to wyjazd bez przygód to wyjazd stracony. Także muszę mieć zawsze apteczkę ze sobą, czy jadę na weekend, czy nie jadę na weekend, to muszę mieć. No a to kosmetyki, a to coś tam, no to wiadomo. Także takie jakby podręczne rzeczy. Bo już walizkę, nie no, muszę się zaraz zabrać za dopakowanie, bo ja nie jestem spakowana. Wszystkich spakowałam, a siebie nie. Mam jakieś tam, nie wiem, bluzki spakowane i tyle. No masakra, nie no, muszę się zaraz zabrać za to. Jezu, jak mi się nie chce. Dobra, jutro się spakuję, jak wstaniemy. Tak, nie będziemy się zrywać. No, także dzisiaj w ogóle też mój mąż pojechał umyć autko. Także mam nadzieję, że autko nasze Cytrynkę C4. Mam nadzieję, że bezpiecznie dojedziemy na święta, bezpiecznie wrócimy bez żadnych przygód, bo aż się boimy, żeby nic się nie wydarzyło, tym bardziej, że mówię, jedziemy w trasę. No ale dzisiaj mój mąż pojechał na rehabilitację tym autem. Wczoraj też gdzieś to byliśmy? Gdzie to my byliśmy wczoraj? O matko, czy w sobotę? Jezu, już nie pamiętam. Dobra, nieważne, w każdym bądź razie gdzieś tam ruszaliśmy w weekend. Boże, ja mam takie zaćmienie pamięci, że masakra. Ja nie pamiętam, co było wczoraj, nie pamiętam, co robiłam, nie wiem, godzinę temu. Ale pamiętam, Zuzia, ale pamiętam kilka lat temu. Nie wiem, co to jest za jakby choroba. Czy to jest w ogóle choroba? Że się nie pamięta, pamięć krótkotrwała? Czy nie wiem, jakoś to tak się... Masakra po prostu. Ja muszę się zastanowić, jaki jest dzień tygodnia, co my robiliśmy, kiedy był weekend i w ogóle co my robiliśmy w ten weekend. Masakra, naprawdę. Nie lubię czegoś takiego. Mam wrażenie, że tak, no, Przestraszam się? Nie wiem, no jakoś tak, no, że trwożę się tak jakby, nie wiem, że o matko, nie pamiętam i w ogóle. I tak aż mi czuję, jak mi wszystko w głowie pracuje, że próbuję sobie wszystko odtworzyć, gdzie my byliśmy, jak to byliśmy i w ogóle, no, nie lubię takiego uczucia. Także na spokojnie jutro się spakuję. Nie ma ciśnienia. Także dzisiaj naprawdę mam lenia, w pracy miałam lenia. To trzeba kontynuować. Także kochani, odezwę się pewnie jutro, jak będziemy ruszać. No nie sądzę, żebym rano coś nagrywała, ewentualnie jak będziemy się pakować, może coś uda mi się dograć. Także na razie będę kończyła. No i widzimy się chyba jutro. Pa! Kochani, my już jesteśmy w trasie, jest 24 grudnia, Wigilia. Wyruszyliśmy do mojej mamy, do mojej rodziny. Więc Zuśka. Więc jest godzina 9:37, bardzo dobry czas mamy. Myślałam, że wyjedziemy później troszkę. Dziewczyny, ale udało się jakoś tak no organizacyjnie wszystko to sprawnie zrobić. Co prawda trochę będziemy za wcześnie, no bo oczywiście do mojej cioci na Wigilię jedziemy na godzinę gdzieś 16. Ale jeszcze zajrzymy z mamą na cmentarz do mojego taty, więc Zuziu, co ci wyrosło na głowie, Zuzia? Zdejmijcie czapki. Więc właśnie chcę, żeby to było wszystko takie na spokojnie, żeby ta podróż też przebiegła spokojnie, żeby nie tak właśnie na ostatnią chwilę. Wiadomo, że teraz może mniej aut właśnie będzie wyjeżdżać, tak, że nie będzie ani korków, ani nie wiadomo jak wolno się będzie jechać. Także chcemy właśnie tak na spokojnie, bo mamy czas. Dlatego właśnie tak lubię, na spokojnie. Także ewentualnie będę relacjonować jeszcze, jak tam podczas podróży. Zuśka, schowaj się. <laughs> Ktoś mi tutaj filuje z tyłu. Domi. Pogoda jest, no tak jak Wam nieraz już wspominałam w którymś filmiku, nie nastrajająca do świętowania. Ale oczywiście no, światełka i nastrój robi się wtedy, kiedy jest właśnie wieczór, kiedy to wszystko się świeci.
Ale są światełka.
Wtedy ewentualnie tak, można powiedzieć, że o, gdzieś tam urok troszkę tych świąt jest. Natomiast teraz jest pochmurno, sami zresztą możecie zobaczyć w szybie. Nie ma słońca, nie pada co prawda, chociaż chyba w nocy coś padało, bo jest tak, jakieś drogi są mokre, ale jest 3 stopnie na plusie, więc ślisko też nie jest.
No chyba.
Także do zobaczenia!
To prawda.
<laughs> Mamy godzinę 10:40, zostało nam jeszcze około 20-30 minut, no około pół godziny jazdy. Jedzie się bardzo fajnie, nie ma dużo aut, więc no mówię, tak jak lubimy.
Bez stresu. Pogoda nie poprawiła się. Chociaż niebo jest jasne, jasne są chmurki w ogóle, nie ma słońca, ale jest nawet przyjemnie. W dalszym ciągu temperatura utrzymuje się w okolicach 3-4 stopni, więc no zimy na horyzoncie nie widać. Jedzie z nami Mimi i powiem Wam, że tak jak zawsze ją zabieramy ze sobą wszędzie, przecież na wakacje, czy właśnie na wyjazdy do mojej mamy, jeśli jedziemy wszyscy. Bo jeśli ja jadę sama z dziewczynami, no to oczywiście mój mąż zostaje z Mimi w domu, ale jeśli jedziemy wszyscy, to bierzemy ją. Ona siedzi cały czas w transporterze i jest naprawdę mega, mega grzeczna. Nic nie miauczy. Nie wiem, od czego to zależy, bo wiadomo, że jak była młodsza, no to gdzieś tam przeżywała to, czy jej nie wywieziemy gdzieś i w ogóle dokąd my jedziemy, no czuła taką niepewność. No ale ze względu na to, że jeździ z nami na wakacje, jeździ z nami w długie trasy, no to przyzwyczaiła się, tak, że nic złego się z nią nie stanie, że zawsze z nami wróci, zawsze my jesteśmy blisko. Więc, ale ciszej dziewczynki.
Widzę tam.
Więc naprawdę jest mega, mega grzeczna, ale powiem Wam, że jak jechaliśmy... O, Legia Radomiak. No, wydało się, jedziemy w stronę Radomia. <laughs> Więc powiem Wam szczerze, że jak jeździliśmy tamtą Cytryną C5, czy właśnie mówię, na wakacje, czy do mojej mamy na weekend z nią, czy na święta, to ona zawsze miauczała. Zawsze, że chciała wyjść i w ogóle, nie wiem, a teraz odkąd mamy właśnie tą C4, to jest naprawdę mega spokojna. W ogóle mówię, nie miauczy, w ogóle nie woła, no mega, super, więc naprawdę fajny, grzeczny kot. Także, tak jak wspomniałam, mamy jeszcze około pół godzinki trasy. Także my dojeżdżamy, rozpakowujemy się, ja zostaję z mamą moją w domu, a dziewczyny tradycyjnie z moim mężem na spacery, stety, uwielbiają to, cieszą się.
Niestety.
Także kończę tymczasem i do zobaczenia już pewnie na miejscu, bo pewnie będę jeszcze nagrywać, jak już będziemy w domu u mojej mamy. Także ewentualnie pokażę Wam mój rodzinny pokój, w którym się wychowałam, w którym spędziłam no, do 18 roku życia czas, bo tak jak Wam wspominałam, w wieku 18 lat wyprowadziłam się do Warszawy, więc już pewnie będę nagrywać z mojego jakby sentymentalnego, małego pokoiku.
Dojechaliśmy bezpiecznie, szczęśliwie, jesteśmy już u mojej mamy. Także to jest mój pokój. O, tu mam taką broszeczkę w ogóle, taką, o, choineczkę. Też oczywiście wiecie, gdzie kupione? Na Temu. Mhm. Także to jest właśnie mój były pokoik. Czego tam szukasz?
Flaszki.
To jest mój były pokoik. O, tutaj się wychowałam. Tu mieszkałam z moim bratem.
Tu w tej szafie siedziałam.
Nie, szafy jeszcze nie było. Także bardzo fajnie było na drodze. Naprawdę. Przelecieliśmy bardzo sprawnie. Jeszcze teraz mieliśmy zatankować w ogóle, bo u mojej mamy jest Orlen, a po drodze były same prawie że BP, więc my na Orlenie sobie tankujemy i powiem Wam szczerze, że była taka kolejka, jeszcze w ogóle radiowóz policyjny podjechał też, żeby sobie chyba zatankować, nie wiem, ale była taka kolejka, że mówimy nie no, bez sensu, żeby stać, czekać w takiej kolejce. Do myjni też w ogóle, bo tam obok jest myjnia tej stacji, więc no masakra po prostu. Wszyscy widzicie, na ostatnią chwilę, ja tak nie lubię. My mamy, wczoraj mój mąż umył autko, więc my mamy już czyste autko, więc przyjechaliśmy sobie, mówię, już ze spokojną głową, już nic na ostatnią chwilę. Jak ja tak lubię, to po prostu taki komfort psychiczny. To jest bardzo ważne dla mnie, że czuję wtedy taki no naprawdę wewnętrzny spokój, że już nic nie wisi, jakby jakiś ogon się ciągnie i w ogóle, że to jeszcze trzeba zrobić, tamto trzeba zrobić, tu zajechać, tam zajechać. Nie lubię tak. Także no zmienił się mój pokoik. Jestem tu rzadko, ale uwielbiam tu być. Tu życie zwalnia, powiem Wam. To nie jest tak jak w Warszawie. Tu nie jeździ komunikacja żadna, więc no wszędzie na pieszo. Jak się wyjdzie na spacer, no to poczekajcie, usiądę sobie. O. Jak się wyjdzie na spacer, to zaraz jest koniec miasteczka. No nie tak zaraz, no można fajnie się przejść i w ogóle, ale jest piękny rynek, jest ratusz piękny, jest super zalew, który jest odnowiony, w którym można się właśnie kąpać, który jest jakby monitorowany przez sanepid, czy woda właśnie nadaje się do kąpieli, więc naprawdę jest mega, mega jakby odrestaurowane to miasteczko. Na rynku też jest piękny w ogóle, są kawiarenki, są różne właśnie restauracyjki i w ogóle, o, Mimi przyszła. Mimi się zapoznaje z okolicami. Tak, tak, jesteś u babci, tak. Ona uwielbia tu być, uwielbia właśnie siedzieć w tym oknie małym, w małym pokoju, więc no, także o czym ja mówiłam? A że miasteczko jest odrestaurowane i w ogóle, że naprawdę na Nad zalewem. Harmider. <laughs> Straszne, także przepraszam, że przerwałam, ale tak jak mówiłam, miasteczko jest odrestaurowane. No w ogóle ten zalew, jest tam tak miło, tak przyjemnie, jest tam mega wielki plac zabaw dla dzieci, jest wysypane wszystko piaskiem, więc naprawdę w upał, czy no właśnie w lato w ogóle, no dzieci biegają na bosaka, jest tyle atrakcji nad tym zalewem, jest, bo tam nad tym zalewem są ławeczki, są drzewa i między tymi drzewami zbudowany jest park linowy. Także naprawdę super. Kiedyś byliśmy, kiedy to my byliśmy? Na święta wielkanocne bodajże? Czy wcześniej jakoś byliśmy? Nie wiem, jakoś tak byliśmy tutaj właśnie u mojej mamy. Wszyscy poszliśmy się przejść i właśnie wylądowaliśmy nad tym zalewem i na tym parku linowym, więc sami zrobiliśmy sobie taki jakby challenge, że przechodziliśmy przez te przeszkody, także naprawdę mega śmiechu, kupa radości i w ogóle naprawdę bardzo super, przyjemnie. No więc no, teraz naprawdę bardzo zainwestowali jakby w to miasteczko, więc jest gdzie wyjść właśnie, jest gdzie się przejść, jest przyjemnie, jest stary zamek, bodajże chyba XVI-wieczny, czy jakoś tak, żebym nie pomyliła. Gdzie też fosa jest dookoła i w ogóle na zamku różne też atrakcje. Teraz zrobili właśnie taki jarmark bożonarodzeniowy na tym zamku, więc wokół tego zamku i wokół tej fosy są ławeczki, że można sobie właśnie usiąść, zrelaksować się. No naprawdę uwielbiam tu przyjeżdżać i człowiek naprawdę, uwierzcie mi, zwalnia. Tu zupełnie inaczej życie się toczy. Moja mama jak wyjdzie do sklepu, to nie ma jej 5 minut, a w Warszawie to chcąc zrobić zakupy, to trzeba planować, że o, dzisiaj jadę na zakupy i w ogóle nie będzie mnie tyle i tyle, bo zajmie mi tyle i tyle i do godziny, tak? Cię nie ma w domu, no masakra po prostu. A tutaj naprawdę no około, nie wiem, 18-20 tysięcy może mieszkańców jest, więc urokliwe, naprawdę, uwielbiam. Także bardzo się cieszę, że szczęśliwie dotarliśmy. Chwilkę posiedzimy z moją mamą, coś tam jeszcze ogarniemy. Mój mąż z dziewczynami wyjdą na spacer. No i gdzieś tak no, około 15, może wcześniej, troszeczkę będziemy się zbierać, bo mówię, zajrzymy jeszcze na cmentarz do mojego taty. Tam leży też moja babunia kochana, tam leży mój wujek ulubiony, do którego jeździliśmy na działkę. Więc no Fajnie, że się zobaczymy z tą rodziną właśnie, że przyjedziemy, no bo rzadko jesteśmy właśnie. No oczywiście jak przyjeżdżamy do mamy, to zawsze jedziemy do mojej cioci, czyli do siostry mojej mamy, więc no zawsze gdzieś tam się spotykamy, ale teraz będzie tak jakoś, że przyjdzie ta osoba, ta ciocia, tamten wujek i w ogóle, że tak no wszyscy jakoś tak chcą siebie nawzajem odwiedzić i w ogóle zobaczyć, się zjednoczyć, bo to jest właśnie taki ten czas wspólny, no gdzie można naprawdę, bo w ciągu roku nie ma przecież czasu, żeby przyjechać do tej osoby, odwiedzić tamtą, a do wujka, a do cioci, a coś tam, a także super, bardzo się cieszę, że cytrynka nasza nas dowiozła bezpiecznie, żeby nas jeszcze <laughs> dowiozła z powrotem do domku i w ogóle, żeby wszystko było z nią w porządku. Też tego sobie życzę właśnie na nowy rok. Może to jest jakieś takie błahe, ale bardzo dużo zdrowia nas kosztowało to auto, więc życzę sobie spokoju, jeśli chodzi o to auto, a przede wszystkim zdrowia dla nas i mojej rodziny i dla Was właśnie na nowy rok, żeby wszystko było w porządku, żebyśmy byli właśnie zdrowi, szczęśliwi i mogli jak najdłużej spotykać się w takim no, swoim ulubionym, ukochanym, upragnionym gronie, żeby no, bo u mnie przynajmniej tak jest, że no, dużo osób się wykruszyło, tak? I to widać właśnie przy tym wigilijnym stole albo przy wielkanocnym stole, tak? Że no tego brakuje, tamtego brakuje, a o tym się wspomina i w ogóle, więc no ale cóż, takie czasy, teraz dzieci nasze rosną, więc my się wykruszamy, one zastąpią nasze jakby role. Także kochani, nie wiem, czy jeszcze później nagram coś, ale Mimi przyszła. Tak. Mimi jest bardzo szczęśliwa tutaj, naprawdę. No, koty wyczuwają też atmosferę dobrą, tak? Że jest dobry człowiek, dobra osoba i w ogóle, tak jak moja mama, że jest dobra ta atmosfera, więc no, Mimi się bardzo dobrze czuje tutaj. Także ściskam Was teraz mocno. Zabieramy się z mamą za jakieś jeszcze końcówki pożywienia, <laughs> robienie, tak? Także buziaczki, pa, pa, pa. Kochani, my zaraz się zbieramy do mojej cioci. Jest godzina 13:50 prawie. Jeszcze nie uczesana. Zaraz się będę też przebierać. Moja dama mała Zuzia już jest ubrana. Pokażę Wam ją. Śliczna dama. Pomachaj. Cześć. O, i tutaj tak. O, tu też jest tak ubrana, królewna, tak. Także za chwilkę się... <laughs> Nie wstydź się. Za chwilkę się zbieramy. Nie, nie jest wstydliwa.
Także super. Właśnie jemy sobie jeszcze rybkę przed wyjściem. Uwielbiam mojej mamy rybę. Moja Dominika też. I właśnie dlatego nie pokazuję Wam Dominiki, bo ona poszła jeść. Tak, Zuziu?
Tak.
Tak. Także później jak przyjdzie do nas, to Wam ją pokażę, bo też już jest wystrojona. Za chwilkę my się ubieramy, no i będziemy jechać.
A ma
Jejku, jak się cieszę.
rozmawiać tak dalej i zawołam za
Jak ja się cieszę, że zobaczę właśnie wszystkich. Tak mi brakowało naszej rodziny. Wujka, cioci. No, także fajnie. Bardzo się cieszę. Zaraz Dominika przyleci. Przyszła Dominika, także pokazuję Wam moją Dominikę. Tak są wystrojone obydwie. Proszę bardzo, jak się prezentują. To tylko taki obrazek na, wiecie, na pokaz, bo na zdjęciu też są, zawsze się tulą i w ogóle, a się żrą później, jak nie wiem co, kłócą. Także
Dzisiaj w aucie na przykład się cały czas kłóciłyśmy.
no, podróż była po prostu masakra. One dwie z tyłu, a nie ruszaj, a nie dotykaj i w ogóle. Także dobra, kochani, lecę jeść rybkę, zaraz się przebieram. No i jedziemy. Buziaczki. O, kochani, my już jesteśmy u cioci, wujka. Czekamy na pozostałą część rodziny. No, gdzieś koło 16 sobie usiądziemy do stołu. Jest 15:15 teraz, także my sobie siądziemy gdzieś koło 16 i powoli będą się inni też schodzić. Najważniejsi już są z nami. Także bardzo się cieszę, że ich widzę, ale wiecie co, znowu mamy stresa, bo nam się zapaliła znowu ikonka silnika. Masakra. Więc no najprawdopodobniej to jest jakiś tam czujnik, bo nam mechanik mówił, że on się może zapalić znowu, ta ikonka. Ale no, to jest właśnie to, co nas mechanik uprzedzał, że właśnie ikonka Zuziu, że ikonka się może zapalić.
Pokazać mnie.
Także mam nadzieję, że bezpiecznie wrócimy do domu. Na pewno wrócimy bezpiecznie.
Ała.
Oj, zaczepiłaś się. Także my już sobie siadamy za chwilkę do wigilijnego stołu. Także życzymy Wam, kochani, no co?
Wesołych świąt.
Radości, wesołych świąt, wszystkiego najlepszego, kochani. Bądźmy razem nadal, jak jesteśmy. Także do zobaczenia następnym razem. Pa!